Cześć, z tej strony Noxy i to 19 odcinek A do Z, jeżeli dobrze wyliczyłem. Gramy dzisiaj Cho'Gathem. I być może jungla nie jest optymalną rolą dla Cho'Gatha, ale niestety zostałem na tą rolę zautofilowany. Nie wiem, dlaczego Ekko postanowił zagrać ze Smite'em, ale jego sprawa. Czasami ludzie tak teraz robią i nazywają to metą i się śmieją z innych. Okej, więc na początku opis skilli Cho'Gatha. Na pasywie przewracanie zdrowia, jeżeli zabijamy jakikolwiek cel. Na Q w jakimś tam dystansie podbijamy ziemię, takie kolce wyskakują, które podbijają przeciwników. W to krzyczysz na przeciwników, są głusi i nie mogą, i z jakiegoś powodu to ich ucisza <laughs> i nic nie mogą mówić. E to jest wzmocnienie trzech następnych autoataków, które sprawia, że wylatują kolce też, zadające obrażenia obszarowe. I R to zjedzenie z przeciwnika z true damage'em, który zadaje więcej obrażeń na potwory i miniony. I tak, jaki jest mój plan na tą grę? Będę szedł raczej w tanka, bo nie chcę tego buildu strollować tak za bardzo. AP... No w dżungli AP może być lepszy, ale... Chociaż prawdopodobnie nie jest. Generalnie jeżeli chodzi o AP Cho'Gatha, to jest build raczej dla one-tricków. Jest dobry. Można tak grać, ale dla one-tricków. Mimo wszystko. A jeżeli chodzi o runy, to tak, poszedłem w Aftershocka. Dlatego, że widziałem, że grają Graspa, tylko Graspa gra się na linii, nie? My nie gramy na linii, tylko gramy w dżungli, więc za bardzo byśmy go nie wykorzystali. Okej, te miniony trzeba trochę pokajtować. Jak widzicie, ta dżungla nie jest zła, robi się ją w miarę szybko. A tak naprawdę wadą Cho'Gatha jest to, że jest klocem. I czasami ciężko jest wejść na ganka. Ale tempo dżungli ma naprawdę nie najgorsze. No chyba że mówimy o minionach takich jak buffy, gdzie jest pojedynczy minion. Wszystkie moje spele robią obszarowy damage, więc on się marnuje, jeżeli walczysz tylko z jednym minionem. Może na topa uda mi się wbić. Uuu. No trudno. Chyba będę przed F-ką. Nie no, może nie. Evelynn też bardzo szybko czyści dżunglę. Ale wykorzystajmy to, że Riven zabiła na topie. Tego kraba powinienem dostać bez walki. A w razie czego zespamujemy ją pingami, jak będzie tutaj przychodziła F-ka.
I wracamy zczyścić golema. Co maksujemy? Filozofie są różne, słuchajcie, ale ja będę maksował Q. Z tego względu, że Q kilka patchy temu miało zmniejszony cooldown z 9 do 7 sekund, o ile dobrze pamiętam. I maksowanie Q to zwiększa tylko damage. Ja to wiem, ja to wiem. Ale ten spell ma naprawdę bardzo duże obrażenia. Okej, i teraz rozejrzymy się za gankiem na bota. Fala będzie się puszowała w stronę mojego teamu. Ja już mam niebieskiego smite'a. Także mogę podejść do kogoś na niebieskiego smite'a, zesmite'ować go, silensować i wtedy podrzucić. A ten silence trwa 1,5 sekundy. No także wystarczająco długo, żebym zdążył podbić. Ouu. Ouu. Okej. Powinienem zgarnąć obu. Pytanie, czy czekamy, czy rzucać Q od razu. O, niestety moje W nie trafiło. Mój błąd. I nie żyje. Unlucky. Co jeżeli rzuciłbym Q, biorąc pod uwagę, że Ewka będzie się flashowała? Wiecie co? To by mogło być dobre. I zrobię teraz coś, co jest moim zdaniem nie najgorsze na Cho'Gacie. Bo ja nie potrzebuję wczesnego zdrowia. I tak. Czyszczę na wysokim poziomie HP dżunglę. Dlatego robię szybkie mobility. I skupimy się na gankach. Tylko żeby zgankować mida, to chcę wbić najpierw. No dajecie im zgarniać mojego kontrola. <laughs> Za darmo. Spróbujemy wbić na mida, wiecie? On jest bez many. Uuu, porażka. Okej. Trochę chyba zbejtowałem kolegę. Jakbym trafił tym Q. Mam manę teraz na Q i na smite'a.
O, fuck. To jest problem, że nie trafiłem. O, i dałem się trafić jego Q. Dobra, ale Ekko ma fraga. Ja mam Erkę. Nie sądzę, żebyśmy wykorzystywali ją w dżungli, wiecie? Do zjadania minionów. Można. Ale ta Erka ma teraz 80 sekund cooldownu i wydaje mi się, że na początku lepiej jest ją wykorzystać bardziej ofensywnie. Dopiero później, jak złożymy itemy pod cooldown reduction, wtedy pozjadamy miniony. Także gank na bota leci. Mają wizję, ale naprawdę. I oni po prostu uciekną. Trochę tiltujące. Dobra, złapał. No ja już tam nie dobiegnę nawet. Okej. Może Timek pomoże mi zrobić Drake'a? FK jest na topie. Dużo fali może się zmarnować z mida, dlatego tutaj idę. Okej. No chodź! Okej, spalony fleszyk. Jako teraz dostaję <laughs> masę damage'a. Nawet, czy on się daje zabić? Nie ma many na Erkę. Wiecie co? Ja będę ultował tego reda. Na razie muszę przeczyścić jeszcze raz dżunglę. Jak najszybciej. Nie chcę z tym redem się męczyć bardzo długo. No bo i po co? No jak widzicie, naprawdę dużo czasu spędzam na tym bocie. I na razie to się niezbyt opłaciło. Naprawdę? <laughs> Okej. Czy mi się wydaje, czy tam jest gank na midzie? Wiecie co? No dobra, nie złapię już go. Zrobimy na szybko kraba. I ten Nautilus mimo wszystko jest trochę wystawiony. Ale już nie będę miał okazji go złapać.
Kolejne maksujemy W. O! Dawać ją! Dawać ją! Elo. Dawać go teraz. <laughs> Dawać Yasuo. Szkoda, że Riven dała mu wyskoczyć. Jeżeli nie to, moglibyśmy od razu spróbować coś pozgarniać z topa. Nie za bardzo widzę nas dajwujących tutaj. Okej, po prostu się wrócę. Nautilus idzie. Z mida. Dużo farmy nam idzie, się też marnuje. Okej, Righteous Glory. Nice. Od razu mogę złożyć całe. Bardzo fajny przedmiot. Pamiętacie, jak mówiłem, że ChoGath jest klocem? No to właśnie, jak kupisz Righteous Glory, to jest szybkim klocem. To jest dobry zakup. Za 10 sekund mam R-kę. Tak naprawdę najlepiej byłoby zrobić golemy i dopiero potem pójść na bota, ale nie do końca ufam swojemu teamowi. Okej, użyła spell shielda i zjedzenie. Dobrze wytimingowane. To zjedzenie było tylko po to, żeby zgarnąć stack. Nie oszukujmy się, ona była martwa. O, decek. <laughs> Teraz, słuchajcie, najlepszym wyjściem byłoby teraz zrobić Drake'a. Ja go nie robię celowo, bo nie do końca ufam Kajsie, że ona by ze mną zeszła na tego smoka. Zobaczymy w ogóle, czy to jest jeden z tych krótkich deceków, czy może niekoniecznie. Jak na razie statystyki. O, jest. Okej. Fajnie, na każdym miałem fraga, także mam już dużo movement speeda z Relentless Huntera. I piąty poziom Q. To też pomaga mocno. Bardzo szybko poruszam się po mapie. Wciągaj go! On jeszcze użył wciągnięcia. XD. <laughs> Możesz mnie podrzucić, ale niewiele ci to da. Możesz też podrzucić mojego kolegę. To już ci da trochę. Mi się wydaje, że gdzieś tutaj jest Lux. Ona erkowała, tylko nie wiem skąd dokładnie.
Pójdę zdefić mida. ChoGath, nie, nie ChoGath. Nautilus nie robi mi za dużo damage'a. To Q nawet nie miało być na niego, wiecie. Chciałem rzucić tak i na niego, i na miniony. To było trochę greedy, ale mogłoby mnie podleczyć na tyle, żeby gościu umarł. Okej, Riven go zabiła. Czy mam szansę zgankować bota? Nie wydaje mi się. No mam bardzo mało many. Mógłbym tam zginąć. Ekko sam powinien sobie poradzić. Mhm. Uuu. Jakaś akcja. Uuu. Tutaj? O, nie ma jej. O, jest! Tylko nie potrafiałem. O, fuck! Skąd ten Nautilus tutaj? Skąd on się zrespił? A jakoś dziwnie musiał tutaj... Czy on czekał w krzakach, aż ja przejdę? Obok niego? To taki trochę nawet disrespect. A przeciwnicy mają dużo magic damage'a. Czy ja chcę robić Dead Man's Plate'a, co? Nie jest to niby zła opcja, ale... Może najpierw Abyssal. Zwiększy mi trochę damage. Pięknie. Lecimy coś... O, prawie. O nie, zabił. Szkoda, że nie na Erkę. Ładnie posprzątali. Niepotrzebnie szedłem na mida. No to teraz naszym celem jest oczywiście Sivir. A ja chcę ją zjeść, nie? Ja tylko po to flashowałem. A oni mi nie dali. Co to za team? Nie, nie zgadzam się. Wracaj tu. Wracaj tu. Dobra, okej.
Okej, zrobimy spokojnie Drake'a, zanim przyjdzie tutaj koleżanka Evelynn. I chyba wrócę sobie do dżungli. Zasłużyłem, żeby sobie trochę pofarmić. I tak teraz, no na mapie z obiektów jeszcze jest Herald. I Ekko, który jest jednym z tych typów, co myślą, że jak bierzesz smite'a na mida, to po to, żeby zabierać dżunglę. Jak fala na midzie, puszuje się w naszą stronę. Właśnie tego nie rozumiem w tych ludziach, którzy biorą te smite'y. O, nowa meta, o. I potem zostawiasz farmę na midzie. Po co ci ten grąb? Po co? <laughs> Ja się pytam. Naprawdę zwykle ci ludzie nie ogarniają. Słuchajcie, jak bierzecie tego smite'a, to nie po to, żeby zgarniać dżunglę zamiast swojej linii, tylko po to, żeby zgarniać więcej golda. To jest F-ka. Chodzi o to, żeby zgarniać więcej golda niż przeciwny midlaner i coś tam zabierać przeciwnemu junglerowi. I zwykle to się robi w ten sposób, że puszujesz swoją linię i robisz raptory co jakiś czas. Okej, ale już jestem bardzo tanki. Patrzcie, 17 minuta, ja mam 3000 zdrowia. No i trochę armorów i resistów. Myślę, że w te armory i resisty będziemy inwestowali coraz więcej. Uuu, rekt. Wiecie, co to jest? To miał być mój kill, ale postanowił ultnąć specjalnie, żebym nie mógł do niego dobiec. Na zjedzenie. Jak podejdzie za blisko Lux, to można ją zjeść. Ekko tam jest i ma smite'a, także nie muszę iść na Heralda. Zaraz się mogę obrócić, wiecie? Wow. Coś nie bardzo wyszło nam to obracanie się. Weszło moje zjedzenie? Tak, weszło. Jeszcze trochę i bym przeżył.
Yasuo przeżyje? O, wrócił. Wrócił, żeby zginąć. Ale zabrał ze sobą Ekko. Ekko się widzę tutaj nieźle nafidował. No i patrzcie, to była walka 4v5, gdzie Riven dostała Heralda i puszuje topa, więc bardzo dobrze dla nas. Nawet trochę wytrzymałem tutaj. Jeżeli nie szedłbym w mobility, a w jakieś buty pod defa, to byłbym wiele bardziej tanki pewnie. Ale i tak nie jest źle. Dawaj, Herald! Dobrze. Mogę zjeść jeszcze 4 miniony. Od razu zjem. Nie ma na co czekać. Wydaje mi się, że tutaj będzie szła Lux. Nie szła. O, i surrender w 20. Ajajaj. No dobra. Jeszcze napisał S ziomeczek z mojego teamu. Bardzo nieładnie. Nie róbcie tak. S piszą tylko... Nie wiem. Kogo honorujemy? Riven? Niech będzie Riven. Za to pusznięcie inhiba. Okej. Spory damage w sumie, jak na to, że szedłem tanka. A, dobra. Gra była krótka, ale no, ale w A do Z wrzucam raczej pierwsze gierki nagrane, także będzie. Jeżeli chcecie więcej, to możecie wbić dzisiaj na streama. Dzisiaj, jeżeli oglądacie to pierwszego dnia, którego wrzucam, a większość z was pewnie ogląda. Link do streama jest w opisie i dzisiaj są gierki z widzami, jak jesteście zainteresowani. Także zapraszam. Będę streamował pewnie jakoś wieczorem po 18. Okej, to ja spadam. Peace.